Nie wiem, info nie dajecie, no.
Już ci powiedziałem, że nie podniosę, że kurwa jesteś
Jebać was w dupę za to.
retardem jakimś, czy co?
Ty masz retarder w mózgu, kurwa.
No stary, no kurwa i ryczy.
No to mów! One Kałasznikow pod heavenem, kurwa!
Serio, to jest chory człowiek, nie? To jest chory człowiek.
No idź za zero się wyjeb.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak my kurwa wytrzymamy z nim, wiesz, tyle czasu.
No i ja się wkurwię i się zmutuję, będę grał solo.
O. No i gitara.
I spokój będzie.
Dobra, krócę wam lobby za to, co powiedzieliście, skurwysyny.
Nie, nie, idę main.
Tumor ramp. Oczywiście, kurwa no!
On main, on main.
Co ty na mnie, kurwa, patrzysz tam?
Zamknij pizdę liściu, kurwa.
No chłop przebiega, kurwa, bez info żadnego!
Lobby. Quick.
Nie moja wina, stary, że się wypierdala teraz.
No pojebie mnie! Słychać mnie, kurwa?
No znaczy chuj mu w dupę, no. Za to powiedzieć.
A co się przypierdalasz, kurwa, leszczu? Graj swoją grę, na chuj coś, kurwa, gadasz.
No bo stary, no przypierdalasz się cały czas.
Ja się przypierdalam, nie gram z kurwa normalnie.
No.
Jebać was w dupę, kurwa, śmiecie pierdolone, kurwy, zawistne.
Squeaky.
Tylko potrafią wkurwić. Hello guys, what's your name? My name is Jeff. Koluj coś, Hyper, bo się pyta.
Go lobby, guys. If he jump on hut, we gonna go ramp. If not, we gonna out hut.
Nie ma na kurniku.
Okay, I'm faking. We going A.
Flash?
Go, go, go.
Behind default.
Three, go back, go back.
Go back, go back.
Default on heaven.
Go vent, go vent. Can you go vent?
Mam ramp. Ej, góra dwóch eventy, krata.
Yeah.
Co ja gadam? Rampa.
Rampa, kurwa. O, leży.
Chodź, dojedziemy, kurwę.
Kurwa, to ty tu jesteś, ty. O, vent, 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 vent.
Chodź do kraty, jebać cię, Hyper.
No zeskocz. <laughs> Ty mnie szukał tam w drzwiach, kurwa.
Co? Ja się
Ale beka.
Dołącz do mocarnego giveawaya na 2,5 tysiąca złotych. Doładowując z kodem INDUSTRIES masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na CSGO Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem INDUSTRIES dostaniesz darmowe 2,10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Ej, w przeciwnej drużynie gościu ma 800 meczy, reportujcie, kurwę.
One heaven.
Co ty robisz?
Mam blue box.
Ja palę secret. Dasz smoka przybo? Daj smoka przybo.
A.
What do you wanna do?
Dobra, we gonna go ramp. Tomek musi coś zabić. Bo inaczej tak pizdę runda będzie.
Under heaven and blue box.
Tomek Digla dostaje zaraz.
We go ramp or what?
Dwóch jest dwór.
Yeah, we gonna go ramp.
Ja tu spróbuję ich wyciągnąć.
I can jump with Mac. Come close.
Yeah, wait.
Dead outside. One more outside.
Go now, go.
To pod heavenem jeszcze.
Go lower, lower side, go lower side.
We will take double doors.
Take the, yeah.
Maybe one more here. Czemu tu jest tyle krwi nagle?
Gdzie?
Secret.
Gościu.
Main.
Bro, he's under heaven, under the silo.
Kurwa.
Ramp dead. Go.
No, pierdolił ci no.
Still. Tak?
No kurwa, to on wbiegał do przebo.
A, tam był drugi.
I have ramp. I'm going under heaven. Can you go lower side? Go lower side.
Ja mam B.
<laughs> Muszę się wyżyć na kimś, wiecie?
Dwóch Feniks zapierdala.
O, Ejsik. Aj, i krata drugi był, misiu.
Aj.
Kurwa mać. Mogłem zagrać na defense bardziej. Tomek jest jarany.
Ej, no fokus, panowie, no nie może gościu podchodzić nam pod salas.
No to ty jesteś silosowy, ty powinieneś sprawdzać.
No to spokój. Dead outside.
One heaven.
Go, go ramp, guys. Ramp, low HP. Kurwa mać, no. Cię też gdzieś chowa, kurwa, nigdzie go nie widać.
Two door. Out.
One more ramp.
What is last, door?
Last ramp. Pushing radio.
Smoka. Aj, ale wychujał cię Tomek ty.
No ja pierdolę.
Ej, ogólnie tą rampę trzeba wchodzić na tego gościa, kurwa, to jest jakiś bot. Po palaku, po prostu trzeba tam wchodzić, kontakt i tyle.
Serio?
Tak, nie chodźcie na rampę.
Force.
Yeah. Go one outside.
Dam jedynka tylko.
Chodźmy rampę, skasujemy tego kurwa typa. Po palaku wejdziemy tam. Dawajcie, wbijamy to.
Ramp.
Ramp, bro! No jak to się kurwa dzieje?
Under heaven one.
Jak to się kurwa dzieje, no?
Kurwa, ja mam trzy kulki.
Dwójki jesteście.
Idę dół.
No, ja jestem w dupie.
Kurwa, typ już jest na tym. Main, one guy, half HP. Kurwa, że go nie zabiłem, ja pierdolę.
Blue box.
Dead A floor.
Get on hat. Go away, nice.
U góry leży. A no bomby nie mam. Zabił.
Main, main, main.
Dead main?
Brawo.
They know I'm here with bomb. I need help.
Yeah, I'm coming to you, blue. Nice round.
Nice, good job.
They pushed lobby.
One close ramp. Pushing radio, no?
I'm under heaven. Small blue, super, typ wyszedł przez smoka, kurwa, ty wszedłeś w smoka. Zajebiste.
A nie zblokowałem się o niego.
Nie no, wiem, no wiesz, no. Tak jest po prostu.
Under heaven one. He jump to heaven.
Really?
Dead heaven.
Let's go doors, bro.
Oni pakę mają czy nie?
Fuck, bomb.
In hat one.
Get hot. There's a hot guy. The flash main.
I have side.
Okay. One is lower. Planting in corner.
I'm 1 HP, I'm holding heaven only.
Yeah, I will go hot.
Heaven. Half HP.
To oni eko mieli, nie? Może broić na raz też.
Teraz na raz broi. O ja.
Oho.
Nice, good job.
On chce rampę iść, tak?
Mhm.
Super, strzelam Glocka w szybę i tak się nie rozpierdala.
Rush.
If they molly, just smoke.
Impulsa nie zaliczy. No smokuj, smokuj. Nie no, ja jestem gównem jebanym. Nie wiem w ogóle, gdzie te full auto idzie w tej grze.
Take double doors.
Nie miałeś normalnie w środek, nagle w prawo, jak poszło.
I'm molly double doors, I'm molly. Okay, never mind.
Znaczy właśnie poszło w prawo.
Dead.
Vents one.
One more vents.
Pevor, go in corner. Please, don't pick. I'm low.
One is single, I mean short.
Nice, Pevor.
Last short. He's going back, he's going back. In vents now.
Good job, Pevor.
Tomek, ty obrażony?
Nie, czemu?
No nie wiem, nie gadasz tak jakoś dużo z nami.
Już gadałem w grze teraz.
Tom, rzuć mi, Tomek.
Ale z nami.
Normalnie zagaduję.
Hyper chyba dla ciebie zły jest, wiesz, Tomek.
Słychać mnie, kurwa?
No znaczy chuj mu w dupę, no.
A co się przypierdalasz, kurwa, leszczu?
Za te powiedzieć.
Graj swoją grę, na chuj coś, kurwa, gadasz.
No bo stary, no przypierdalasz się cały czas.
Ja się przypierdalam, nie gram, kurwa, normalnie.
Jebać was w dupę, kurwa. Śmiecie.
<laughs>
Spalę cię. A, have fun.
Co jest, kurwa?
Wanna close squeaky.
Pierdolone kurwy zawistne. Tylko potrafią wkurwić.
One main. Pevor, zostań w tym Feniksie, ja przyjdę do ciebie zaraz.
Mhm. Dobrze. Rozkręciłem zadymkę. Lekko Bartosz podłapał.
I'm gonna go outside, I'm gonna go B. From secret. Skrócił dwór teraz. No ja pierdolę, on się zrespił tam, czy co jest, kurwa jebany, no.
Może hangar w sumie.
Coming to A.
Nie no, mam typa na kwadracie, on i tak skraca, no.
A mi pomoże, czy nie pomoże mi?
Tak. Nie trafiłeś Polaka.
Dobra,
Kurwa.
Ja dole, on wyszedł z kurnika, kurwa.
Tak.
Nasz Feniksie.
jest smoke main.
Under heaven.
One
I'm the secret
Okay.
B side, 2A, 2A.
already.
Yeah.
Guys, get the bomb. Nobody on bomb.
Under heaven.
Chuja dał mi tam pakowy, kurwa.
Idź po bombę, hyperek.
Purple has vent rotation if you can go B.
Still under heaven up. Two guys, two guys under heaven.
Can you come ramp?
No.
One more under heaven.
I'm going outside. Tuna, dziękuję
Nie patrzyłem ci.
You wanna go A or
za drugi miesiąc subika.
Ale Pevor, ty jesteś kurwa kozak. Dzięki za suba, kochani.
Nie daj.
Pamiętajcie, subskrybujcie.
Let's go.
Wanna deep squeaky?
NCT czysto.
Ja, lobby.
Pro w Last Heaven. Ja dole, nie wierzę w to!
2 HP.
Jaki timing! Jeszcze go w głowę nie trafiłem. Ale ta gra jebie mi mózg dzisiaj.
Maybe do the ramp rush again. I can go first with Mac.
Kurwa, co za pechowe rundy. Ej, goście mają po 5 lustrik tam, kurwa. Jak przejebiemy ten mecz, to was wyjebie.
Co jest, kurwa?
No co no, najebali nas.
Single, single already.
Nie no, dobry wynik mamy.
Nie no, kurwa, dwie czy tam trzy rundy z troła poszły.
No tak, no ale 6-6 to i tak jest no w miarę okej.
Where you play?
I'm playing rotation.
Ja tylko przypomnę, że odkąd mnie wkurwili znowu te pewory obsrane i łyse
Tomek na rampę idzie.
Da radę, Tomek.
hypery, to już przejechaliśmy, kurwa, 4 rundy z rzędu.
Proszę, Tomek, na rampie?
Co?
Ja jedę, Tomek, z tobą. Na rampę idziesz, Tomek.
Na rampę grasz.
Pojechałeś chyba, kurwa, w dupie.
Nie wiem, co się dzieje.
Weź nejda, tam masz hyper.
Biegną, Tomek?
Nie.
Pan lobby.
Kurwa, nie.
Doors.
One bullet, kurwa. O.
Ładnie, Pewor.
Pevor!
Let's go.
Ja gram rampę?
Tak. Ze swoimi kumplami nowymi.
<laughs> Nie no, sam będzie jak palec tam. Bartosz będzie tutaj przychodził ci granat rzucić tam.
No, znaczy ja idę z tobą, nie idę do Sroma. Nie no, idę do Sroma, bo on się wykurwi za zero.
Zamknij się, japę.
Tomek, gdzie idziesz?
No rampę.
O.
Outside that one.
Jest Deagle tam,
One more
Dobra, idę do Pewora.
skurwysyn, już poluje.
outside, one more outside.
Idę one tapa z Digla, żeby mi zajebał.
No ja Sira pikuję.
Flashing outside, Pevor.
Idź, idź.
Flash.
Behind red, behind red.
Dead behind red.
One more, one more.
One more.
Jeden był rampa.
Dead.
One more behind red.
Skurwiel jebany miś.
Kurwa, nie mogę trafić.
Nie no, typ ci pierdoli bzdury, że Intel lepszy w CS2, kurwa, nie słuchaj go.
<laughs> Kto tak mówi?
Wiktor S.
Jest jeden procek do CS-a, jest to Ryzen 7 9 D 7800 X3D.
Każdy Ryzen, kurwa, 7 7700X, 9700X, kurwa, 9800X 3D, 7800X 3D, kurwa, takie procesory, nie bierz żadnego Intela, stary.
No tak. Ja wziąłem Intela i kurwa nie oddał. Miałem 200 FPS, teraz mam po 600, 700. Outside that one.
One is dinked on lobby.
Nie wiem, kurwa. One more.
One more dink on radio and one
Squeaky, squeaky.
Push, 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 lobby, guys.
wiki.
One main.
O.
Kurwa.
Aha, on dostał heada.
Co, czy jakieś mikrościnki na tym Ryzenie?
Co on robi?
Nie wiem, kurwa, bo to jest Johnston.
Nie, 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 nie. Odkąd zmieniłem procka na ten
Wiesz, o co chodzi?
A, kumam.
9800, to ani laga nie miałem, ani nie miałem ścinek, a na Intelu było różnie.
Dobra, Tomek, nie skracajmy, wygrajmy ten mecz.
Ja potrafiłem
Siedźmy na dupach, oni
Jakbym miał kacha, to
odczuwać
nic nie zrobią.
bym zajebał, kurwa go.
po prostu ze streamem spadek płynności, nie?
Ja mu 25 w jednym dałem.
Nawet jak miałem FPS-y te same, to czułem, że ta gierka nie pływa.
Tak mi heada od razu dał.
A na tym procku wszystko picobello jest. They throw outside smokes.
Do ciebie. Chcesz flasha na plecy?
Uważaj, mogą być blisko, nie.
No ja za czerwo.
A, widzisz, nie.
Close main one. Only one.
On wie, kurwa, że ja tam jestem, nie? Tak, kurwa, piknął insta, stary. Już mnie zaraz coś pokurwi. Tomek, main i drzwi wchodzą. Dawaj, dawaj, Tomek. Masz bombę.
Vent.
Ładnie, bomba padła. Bomba do venta spadła jak coś.
Nie wiem.
No.
Kurwiel.
No przecież on najłatwiejszą rzecz wybierze.
Jeszcze Polaka dał.
Mógł podejść. O, drzwi otworzył długie.
Drzwi słyszałeś.
Długie.
Długie?
Tak.
Skurwiel jebany.
Na raz. Dobrze się obsrał.
Nice, Tomek.
Nice one.
Ale wiedziałem, że wychyli z tych kurwa szyb.
One behind red.
There is smoke main.
Dead. One jumping top of main. Top of main one.
I'm holding hut.
No oczywiście, że kurwa.
Outside.
I jump out.
Going under heaven. Tomek, wróć pod heaven.
What's up to heaven?
On idzie na łoku pod heaven, idzie gość.
No on ma nagle kałacha i 100 HP, kurwa, no.
One door. And one heaven.
Jest 10 HP or 20.
I'm holding heaven.
Main. He don't have bomb. Maybe T-spawn.
Bomb is like... Yeah.
Yeah.
A Tomek miał cały czas kałacha i z HP przecież.
Nie wiem, info nie dajecie, no.
Powiedziałem, że nie podniosę, ty kurwa jesteś
No przecież wiedziałeś.
Jebać was w dupę za to.
retardem jakimś, czy co?
A ty masz retarder w mózgu,
<laughs>
No stary, no info dostałeś, kurwa, i ryczysz, no.
kurwa. No to mów! One Kałasznikow pod heavenem, kurwa! Kurwa, co ja mam?
Serio, to jest chory człowiek, nie? To jest chory człowiek.
No idź za zero się wyjeb.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak my, kurwa, wytrzymamy z nim, wiesz, tyle czasu.
No i ja się wkurwię i się zmutuję, będę grał solo.
O. No i gitara.
I spokój będzie. <laughs>
<laughs> A my se Pewor będziemy rozmawiali o życiu.
Sprzedać się czerwo?
Nie, nie, idę main.
Dobra, krócę wam lobby za to, co powiedzieliście, skurwysyny. Tumor ramp. Oczywiście, kurwa no! Nagle przez smoka jakieś heady z gość mnie nawet nie widział, nie? Z klasyczny CS.
Is B? Maybe coming back up. It's only smoke on B.
Under heaven. Two guys, two guys, three guys, three guys under heaven.
3, 3, everyone, everyone heaven, everyone heaven. Bomb is down, nice shot. You got it, you got it. Nice shot. Ej, chłop 40 ADR ma i takie heady dał. Hyper, ucz się od niego.
No Tomek, ja nie wiem, co z Tomkiem. To odkleja no. Sromowa tak zwana.
Po co te nerwy? Bo ta gra jest zjebana.
Który piszesz, stary? Jak tutaj 13 600K mówi, że gnieciesz.
Przeciwnik cię nie widzi, on strzela przed siebie i cię zabija, no. Bijam to, uważaj, Peoro.
No kurwa.
Rampan.
O, widziałeś? Uważaj.
Close smoke.
Heh.
One more outside.
Let's kill outside together, Pevor.
On miał 40 HP.
Gówno miał, jak zjadł.
Garaż, garaż. Nie no, nie, nie, nie podjudzam, no. Trzeba wygrać meczyk. Sajon. Ale widzieliście, jak ta gierka działa?
Tupnął mu na lobby, co?
Uciekałem do maina i zacząłem po prostu strzelać na oślep. W sensie w chłopa miałem, na gościu miałem celownik, ale strzelałem na biegu cały czas i gościu dostał kurwa 4 kule chyba. Także to było no demonstracja, jak ta gra działa. Dlaczego niektórzy, którzy nie zasługują na nic, mają niesamowite kurwa rangi i tak dalej, nie?
Ile mu dałeś, Hyper? Ile miał? 40 HP?
Ja mu dałem aż 22. I'm gonna win round for you guys.
No dobra, no i
<laughs>
Thanks.
One lobby.
One is dinked still.
One more radio.
Nie wiem, gdzie tu się ustawić, kurwa, dobrze z petką.
I have main.
I have secret.
Okay.
On w kwadracie ma minus 60, nie wiem.
One outside.
Kurwa!
Jak to sprawdzą, to są legendami, nie?
Masz famasę jak coś też.
Nothing outside, nothing outside.
Pewno masz patrzony, Pewor.
They may be sneaking ramp, guys.
Ramp one, ramp.
Yeah, it's B. It must
It's B,
Yeah, Kirby.
be B.
B, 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 B. Pushing B.
I'm hiding. Yeah, up B.
Oj, oj, oj. Oje. Dobrze, Tomek, dobrze.
Two more side. Above.
Ale fart, kurwa.
Nice.
Dobrze, typ miał 0 HP.
No bo dałem heada mu. Już kurwa czekałeś na jakiegoś faila, co? Bartosz, żeby pokrzyczeć.
Znaczy, nie no Tomek, nigdy w życiu, nigdy w życiu, ja bym kurwa chciał, żebyś wygrała wszystko, no.
No tak, ja cię znam, kurwa, taki jesteś. No ta.
One on silo, fast.
Widziałem się.
Under heaven. There's, sorry, man.
Outside.
Dead. I'm flashing close. I'm not flashing. On main, on main.
One hut.
No co ty kurwa patrzysz tam?
Zamknij pizdę liściu, kurwa.
No chłop przebiega, kurwa, bez info żadnego!
Lobby. Quick.
Nie moja wina, stary, że się wypierdalasz.
No pojebie mnie!
No przecież kurwa walczę typem, no.
Outside.
Heaven dead.
Last outside, stepping, 10 seconds ago.
Co on kurwa robi? Nice.
GG's.
No ale wygraliśmy, Tomek, no.
GG guys. Nie no, Tomek kurwa po prostu no
No wygraliśmy i nie ma problemu, no co?
krzyczy jakieś bzdury, banialuki pierdoli.
Ale wygraliśmy, to o co chodzi, co?
Uspokój się Tomasz, proszę cię, no na chillku.
Nie ma problemu, wygrana nie ma problemu.